Hej wszystkim, witam ponownie na kanale Exposing Celebs Poland i tak jak ostatnio była kompletna cisza w świecie Hollywood i prawie nic się nie działo, tak teraz mamy kolejną dramę, zaraz po jednej z głośniejszych na temat Little Mix i Jesy Nelson. Tym razem zajmiemy się relacją Yolandy z Zaynem i Gigi i tym, co właśnie wyszło, czyli najnowszymi informacjami. Pod koniec podam Wam też jedną informację, o której nigdy wcześniej nie mówiłam i której nigdzie wcześniej nie pisałam. Zacznijmy od tego, co się działo wczoraj w nocy. Tak więc wczoraj w nocy na TMZ pojawiła się informacja, że Yolanda Hadid została uderzona przez Zayna Malika i że chce go zaskarżyć. Zayn bardzo szybko odpowiedział na informację i napisał: jak zapewne wiecie, jestem osobą dbającą o prywatność i chcę, żeby właśnie w takiej atmosferze dorastała moja córka. Chcę, aby chowała się w środowisku, w którym prywatne sprawy nie są omawiane na forum publicznym. Pragnę ją przed tym uchronić. Dlatego nie chcę brać udziału w dyskusji nad rewelacjami, które przedstawia członek rodziny mojej partnerki, który zjawił się w naszym domu kilka tygodni temu. To była i nadal powinna być prywatna sprawa, ale mimo moich starań i dążeń do przywrócenia równowagi w naszym otoczeniu, przedostała się ona do mediów. Mam nadzieję, że wszyscy przez to przejdziemy mimo ostrych słów, które padły. Wciąż planuję chronić naszej prywatności i dać córce poczucie bezpieczeństwa, na które zasługuje. Zaraz po tym Zayn dodał również: zaprzeczam, jakobym uderzył Yolandę Hadid i dla dobra mojej córki nie ujawnię dalszych szczegółów sprawy. Mam nadzieję, że przemyśli swoje fałszywe oskarżenia i skłoni się ku rozwiązaniu spraw rodzinnych z dala od mediów. Ich wspólny przyjaciel dodał też, że nie są już razem, ale oboje są jednak dobrymi rodzicami. Zayn przestał też obserwować Gigi na Instagramie, za to Yolanda odobserwowała Gigi i Bellę. I jeśli wybieracie jakieś strony w tej dramie, to wiedzcie, że nie warto, bo nikt tu nie jest do końca bez winy, o czym zaraz się przekonacie. Tak więc skoro już znacie całe tło sprawy, to powiem Wam teraz, jakie informacje podawałam Wam kilka miesięcy temu w social mediach i na blogu. W styczniu 2021 roku, po wycieku prywatnych zdjęć Kai, które niby były przypadkiem, napisałam Wam, że to Yolanda wypuszcza zdjęcia córki Zayna i Gigi oraz informacje na temat ich związku.
Była też odpowiedzialna za wyciek wszystkich negatywnych informacji na temat Zayna, wbrew jego woli. Screeny z tego wpisu znajdziecie na moim Twitterze, który jest podlinkowany w opisie. Natomiast 10 lutego 2021 napisałam Wam cały post na temat tego, jak wygląda relacja Zayna i Gigi aktualnie, czyli w tamtym momencie. I w czym namieszała Yolanda, co również podlinkuję Wam w opisie. I tutaj mam cytat z mojego postu. Moje źródła twierdzą, że Yolanda nie wspiera związku Zayna i Gigi, bo to prowadzi do niczego innego jak luźnych wieczorów w domu z narkotykami. Aktualnie on nie radzi sobie z promocją, dlatego Yolanda go już nie wspiera. Nie chce, żeby jej córka wiązała się z kimś, kto nie potrafi zarabiać i jedynie wydaje. Ona wierzy, że Gigi jest sławniejsza od niego i myśli, że może znaleźć kogoś lepszego. To nie znaczy, że Yolanda go nienawidzi, po prostu nie chce go więcej dla Gigi. Yolanda również w dalszym ciągu wypuszcza informacje do mediów. Tak więc, tak jak sami widzicie, wszystko, co napisałam 8 miesięcy temu, zaczyna się teraz potwierdzać. Musicie wiedzieć, że Yolanda nie jest dobrą osobą. Chce być drugą Kris Jenner i chce, żeby jej rodzina była niesamowicie sławna i żeby było o nich głośno za wszelką cenę. Dla niej liczy się jedynie kariera jej córek, pieniądze i promocja za wszelką cenę. Wiecie, po trupach do celu. Z Zaynem od początku się nie dogadywali, bo on dobrze wie, jak zmieniła go sława i nie chciał tego samego dla swojej córki. Sława w pewnym momencie go zniszczyła. Ma teraz problemy z zaburzeniami odżywiania, depresją, narkotykami, właściwie ledwo wiąże koniec z końcem i nie chciał, żeby jego córka od pierwszych dni dorastała w blasku fleszy, żeby każdy mógł komentować jej wygląd, jej ruchy, dosłownie wszystko. I Zayn ma prawo chcieć prywatnego życia dla swojej córki, a Yolanda nie powinna mieszać się w sprawie jej wychowania. Ale fakt faktem, Zayn też nie jest najlepszym ojcem. Już od początku ciąży Gigi mówi się o tym, że nie był on zbyt obecnym ojcem. Początkowo nie pojawił się na sesji ciążowej Gigi. Oczywiście nie jest to jakaś super ważna sprawa, ale jeśli weźmiemy poprawkę na to, że to jednak celebryci, to takie sesje są znaczące. Potem nie pojawiał się też na spacerach Sky. Wychodziła z nią tylko Yolanda i Gigi i momentami Bella.
Kiedy ich córka była w domu, on robił też live, na którym było wyraźnie widać, że jest zjarany. I Gigi również jest tym wszystkim winna, bo kiedy Yolanda wypuszczała informacje na temat ich związku i Zayna do mediów, to nie powiedziała ani słowa, żeby ich z tego wybronić, a doskonale wiedziała, kto to robi i że wtrąca się do wszystkiego. Poza tym Gigi bardzo często sama dzwoniła do paparazzi, kiedy chodziła na te ustawione spacery z dzieckiem. Gigi podobnie jak Yolandzie zależy na promocji, ale w przeciwieństwie do niej starała się chociaż zakrywać twarz dziecka. Ale myślę, że wszyscy pamiętacie te zdjęcia ze spacerów z dzieckiem, które wyglądały dosłownie jak sesje zdjęciowe dla Vogue, które były idealnie ustawione i Gigi w pewnym momencie była znana z tego, że non-stop dzwoniła po paparazzi. Z tego co wiem, to sytuacja jest teraz dosyć napięta. Bella stanęła w obronie Gigi, dlatego Yolanda ma pretensje do obu córek. Już nie wspominając o tym, jak Yolanda zachowywała się wobec Gigi i Belli, kiedy na przykład nie pozwalała im jeść tego, co chciały, wpędzała je w zaburzenia odżywiania, ponieważ bała się, żeby nie przytyły na pokazy i tak dalej. Zayn i Gigi nie są już razem od dłuższego czasu, o czym wcześniej Wam nie mówiłam, ale tak, plotki są prawdziwe, rozstali się i to raczej nie miało prawa przetrwać. Ciekawa jestem tylko, co w tej sytuacji zrobi Gigi i czy chociaż raz publicznie wypowie się na temat tego, jaka jest jej matka. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy podcast. Chcę go wrzucić jak najszybciej, dlatego nie będzie on zbyt długi, bo wiecie, sprawa jest aktualna i nie chciałabym się z tym spóźnić. Zostawcie lajka i subskrypcję, jeśli Wam się podobało i chcecie więcej. W komentarzach nie zapomnijcie też napisać mi również, co myślicie na temat zachowań Yolandy, Zayna i Gigi. Dziękuję za uwagę i do następnego.